Ja nie wiem, czy ty, Bartek, masz...
Wiem, dlatego go, dlatego go trzymam, dlatego go trzymam, bierzesz go. Aha.
Bartek, jak go trzymasz? Jak mam w niego wjechać, jak on stoi za tobą?
Face to face, forty-six the R
Face to face, czterdzieści sześć.
czterdzieści sześć The Arwind.
win.
Dawno nie grałem face to face od The Arwind.
Ja też nie.
Także...
A ja w ogóle z wami nie grałem.
Nie tęskni...
<clears throat> To?
No, nie tylko ty.
Tęskniliśmy, tęskniliśmy.
Sylo też nie grał na przykład, nie?
Aha, dobra, ale dobra. O Sylu już nie mówię, ja już zapomniałem w ogóle, kto to jest. Kto to jest Sylo?
Także, no to prawda, to prawda. Kto to jest Sylo w ogóle?
Kto to Sylo?
Gdzie on jest?
Lulz.
Powiedzcie wy mi. Gdzie jest Sylo w takich momentach?
Um, High Life warszawski. Sylo High Life warszawski. Co się stało?
Gdzie jest Sylo? Co się dzieje z Sylem?
No nie ma go.
Hmm. Hmm, hmm.
<laughs>
O, spadł.
O Boże święty.
Aha, dobra, znowu. <laughs> Co
Jezus
Um.
jest?
Maria!
Nie, tak się zorientowałem już po chwili dopiero, tak, że jak zobaczyłem, że nie ma punktu na koniec, tak o.
No nie, ale byłem tak, już prawie kończyłem to, no.
Za, za wolno, za wolno, za wolno, za wolno.
Ja dupię.
Już, już prawie to kończyłem.
No prawie kończyłem, no.
Ja już zobaczyłem tylko nazwę The Arwind i tak... Mm, na pewno.
A ja miałem tak, o.
Na pewno tak jest.
No i...
Na sto procent.
Walnijcie go, bo jest pierwszy i jedzie gównem! Jedzie pan to! Walnijcie go!
No już!
Zostałem walnięty spokojnie.
Wywalony.
Dziękuję.
Walnięty przeze mnie.
Dopiero trzecia osoba, co prawda, mnie palnęła, ale palnęła. Ty, trzeba było Shepardzika teraz bić, Bartek.
A tak, taki, taki tutaj, taki tutaj klasyczek się szykował trochę, bo tak widziałem, jak jedzie w
A, nie chciało mi się.
Tak, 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 to
<laughs>
twoją stronę.
prawda.
Tak, dlatego zatrzymałem się, nie? Żeby nie było.
O!
O, dobrze!
O nie.
Ty, ale o, jakim cudem tu Ola w ogóle była jeszcze?
No.
No, dojechała.
Bo jak chciałam przytrącić wcześniej ciebie, Hogaty, no to wypadłam.
Aha.
Aha.
A, to,
Aha.
To dużo tłumaczy.
dobra, tego się nie spo... I znowu! Co jest?
Co?
Ej, czemu jestem pierwszy? What the heck?
No, bo tu cały czas Ola jeździ, Huncik jeszcze tam.
No i dobrze. Ola, słuchajcie, dobrze, Ola. Teraz Bartka, Bartka, Bartka.
Kurde, strącił, dobra.
Bartka i Shepardzika później.
Leżę, leżę.
Bartka jeszcze
Leżę, leżę.
I Shepardzik dalej do skuncenia, ty.
Pardzika, proste, że tak. Proste, że Shepardzika. A ona tutaj dalej jeździ, no!
No właśnie mówię, to, to jest to.
A nie trafiła!
Ja już praktycznie na mecie byłem, nie?
Nie trafiła, nie trafiła!
A tu Ola jeszcze jedzie.
Dobra, jest! Nie trafiła, nie trafiła!
Pobiłam się.
Jezus, tak dobrze.
Nie trafiła cię?
Ale jeszcze ja mnie to czeka.
Nie trafiła, ale ja cię trafię.
Ale to jeszcze mnie to czeka. Spotkanie z Olą.
Ola, no wal go, no co jest? Czemu nie walisz chłopa na pierwszym miejscu? I teraz przejechałaś.
Nie wiem.
Zoom.
Jeszcze ci go zatrzymałem pantem.
Ja sam zatrzymałem chyba
Praktycznie.
<laughs> Pantoflem, ziomek.
troszeczkę.
Pantem zatrzymałem ci chłopa, a ty nie bijesz wtedy, no co jest?
To Sylo jest z warszawskim. <laughs>
Także...
Cześć, Hogaty.
Kurczę, siema, siema.
Pojechała dalej po prostu.
Ja pierdzielę, no.
A też nie, bo to jest, to jest takie krówsko, no tak.
Najgorszy moment.
No i teraz będzie się Shepard domyślił na wszystkich. Dzięki, Ola.
Tak
Dzięki, Ola, jak
Nie ma
będzie.
zwykle, kurde, zrujnowałaś
za co.
Ho, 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 ho.
grę.
Oj, oj, oj.
Teraz będzie zemsta Shepardzika.
Bartek.
Shepardzika, tak właśnie jest.
Zwana.
Kurde!
Dobrze zrobiony. Także jak zemsta faraona, to będzie zemsta Sheparda w tym momencie.
<laughs> No tak niebezpiecznie tutaj jest.
Bo jedzie buggy rampą, więc... Uwaga, uwaga, uwaga.
Nie czuję się dzisiaj zbyt na siłach, żeby...
Nie, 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 nie.
Zatrzymałem się, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Jedź. Dobra. Shepardzik.
Co?
Dobra, co ja będę miał w ogóle buggy rampę, nie? Nie był.
Jajco, chłopie, zatrzymaj się, poczekaj.
Spierdalaj.
Okej.
Łe. A, Joe mnie zatrzymało.
<laughs>
<laughs> Dobra, kto jest pierwszy?
Okay. <laughs>
Jeden.
Shepard.
Shepardzik!
Ale zaraz spokojnie, zaraz będzie hogaty. On dojeżdża, jest zaraz za mną.
Aha.
Ja tu obu was załatwię.
Na razie nie jestem, więc...
Ale możesz z obu, jak mnie walniesz.
Bardzo chętnie.
No może, może, ale nie musi.
Ale chcę.
<laughs> No to nieźle ci poszło, Bartek. <laughs>
Nie trafię. <laughs> To jeszcze Ole walnę.
Jezus Maria, nie, nie rób tego.
<laughs>
Jezus Maria, co za... Co za... O, walnę wszystkich. <laughs>
Ale w ogóle na, najlepsze jest to, że chłop jeszcze bardziej do mnie był skierowany dalej, nie?
On się zatrzymał się tam, tak, on się zatrzymał tam w ogóle. What the fuck?
Ta.
Pomiędzy się zmieściłem, no.
Bliżej był palnięcia mnie, bo on nie jechał na pierwszego, on chciał walnąć dwóch.
No
No tak.
A nie byle pierwszego palnąć, nie?
tak, i pojechałem na środku i nie wiedziałem, którego, nie wiedziałem, którego w ogóle dotknąć, nie? Pierwszy.
Wow, ciekawe, może tego Bartek, który jedzie pierwszy, nie? To było
Nie.
Kurwa, szmato.
najlepiej go
To by było
O, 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 o,
śmignąć.
głupie.
żyje, żyje, żyje. No, walnij go! Dobrze.
Walnąłem.
Zostałem palnięty.
Ola, Ola, dobij! Ale...
Zostałem palnięty.
Ale on żyje!
O kurczę, ile przetrwać?
Ty, jak ty, jak, Ola, jak ty go...
Wszystko.
Jak ty, ale jakim cudem ty w niego nie wjechałeś?
Chłopie, zrobiłem wsteczny i dotknęła mnie tak bokiem i poleciała sama.
A...
Ola! Ty g...
O, o dobra, tego Ola nie
Panie! O.
Jurej, okaj, okaj, Jurej.
przepchnie. Buggy rampą, więc git przynajmniej.
Co, czym jedziesz? <laughs>
<laughs> No cóż, Bartek!
Nie, ale jedź, jedź na niego, jedź na niego, nie słuchaj go, o, walniesz go.
Zostaw mnie, proszę.
Bartek!
Walniesz go, walniesz go,
Ja ci nie, nie
Jak jedziesz, Ola, na mnie,
Ola.
dotknąłem cię.
Ola, jedź.
to jedź też na Shepardzika
Nie
Czym on jedzie?
przynajmniej.
dotknąłem cię.
Jadę z tym taranem, więc...
Jedź, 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 Ola, nie, nie, bo ty wjedziesz pod niego, wjedziesz pod niego, na easy.
Yy...
O, widzisz, mówiłem.
No i teraz Sheparda.
No i nara. <laughs>
A, no nie, no i typowo, typowo.
To kręciło ta maszyna.
Akurat, akurat nie była po mojej stronie, można powiedzieć.
Ale powiem ci, że to ja się bardziej wystawiłem w sumie niż Ola mnie palnęła, bo próbowałem ją wykręcić jeszcze.
Jezu!
A wyszło tak, że...
A.
<laughs> Dobra, Bartek mnie skuncił przypadkiem, bo chciałem go jebnąć, a wypadłem jak
A co ja w ogóle?
<laughs>
debil.
Po co się we mnie
Tak,
Ale to
wyrąbałem?
sorry, sorry.
dobrze, to dobrze, dobrze
O!
Yy, jak coś, idę szybciej ze dwóch.
wyszło.
No właśnie widzę.
Dobra, Ola, spoko, szybkie Z W, rozumiemy,
Dobra, teraz...
No tak pół godziny to zajmie pewnie.
szybkie Z W.
Wow, dobra. Yy, bijemy teraz tego czymkolwiek będzie jechał z przodu. Jak...
Nie.
Nie!
Co ty robisz?
Przepraszam! Przepraszam! Żyjesz, żyjesz, żyjesz.
Aha, bijemy Hogatego i bijesz Bartka w tym momencie. No nieźle, Bartek. Fajnego tam masz sojusznika.
Nie, żyjesz, żyjesz.
A ty powiedziałeś, że mam sojusznika, ty.
Nie pomyliłem się kolory akurat, bo...
Aha.
Bo on jedzie jakimś gównem, małym gównem jedzie.
Wywaliłem się.
Dobra, sam jesteś małe gówno.
<laughs> Wywaliłem się.
Sam jesteś małe gówno!
Oj, wypadł, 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 wypadł.
Dobra, ziomy. Nie wypadłem, nie? Co ty, ja nie. Co ty, proszę cię, ty z zawodowcem rozmawiasz, a nie...
Kurczę, szkoda. Szkoda, że nie wypadłeś. Z kim?
Z zawodowcem, kolego.
Kim? Chłopie, ty widziałeś siebie w lustrze w ogóle, ty?
Oczywiście, że tak, właśnie do ciebie codziennie mówię, jestem zawodowcem.
No chyba właśnie nie, no nie bardzo. Kolego, chyba na bazarze kupiłeś jakiś, nie wiem, dyplom zawodowca.
Dokładnie tak mówię. Dokładnie. Na bazarze to cię robili, dęciaku, rozumiesz, flecie? Tam cichutko już,
Dyplom
A, dzięki.
cichutko.
zawodowca.
Bartek, pierdolnij go!
Ta, Bartek ledy, ty przecież Bartek sam spadnie zaraz.
No!
Bartek, walnij go tam!
Nie trafiłem!
<laughs>
<laughs>
Ola!
Bartek, biga!
Ola, proszę! Ola, obudź się! Ola, wróć z hibernacji!
Ola! Ola, wstań!
Ola, walnij go!
Ola,
Śniący,
Walnij go!
obudź się!
zbudź się!
Zbudź się!
Ola, obudź się!
Zbudź się!
Kurwa, zbudź się!
Śniący. O nie, to gówno!
O, dawaj, Bartek!
Bartek, dobra, jak mnie uderzysz, to bij też Sheparda od razu.
<laughs> To mnie też bij, tak, dokładnie tak.
Bo to jest pojazd typu, jak już mnie uderzysz, albo ja bym, ja bym w ogóle powiedział, że tego pojazdu najlepiej nie bić, bo
Mnie też bij. To musisz wszystkich.
Ja powiem tak,
Nie, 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 nie,
on jest do dupy.
jak ja trafię kogokolwiek,
nie, bijemy, bijemy, bijemy.
Jest do dupy pojazd.
Normalnie bijemy, normalnie bijemy.
ja powiem kogokolwiek trafię, to będzie dobrze.
Aha, ale Bartek, dlaczego mnie?
Dobra, ja to bij Sheparda.
Dlaczego, <laughs> dlaczego ty jechałeś w moją stronę?
<laughs> Walnął cię!
Nie, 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 ale,
Nie walnąłem.
O.
ale jechałeś tak... O. <laughs>
Aha, no i, no i właśnie o tym mówiłem. Po prostu pojazd mnie wysrał.
Dobra, nie, to jest po prostu zero skilla.
Dlatego mu prosiłem, żeby nie walić tego pojazdu.
Na to, na to właśnie liczyłem, zero skilla z
Dlatego właśnie...
Ten, ten pojazd jest...
twojej strony. Jakby, proszę cię, błagam. I ty mi mówisz
Ten
Ale teraz
jeszcze o zawodowstwie, lol.
pojazd jest zesrany. Nienawidzę tego pojazdu.
Dobra, idę was bić teraz, idę się mścić właśnie.
Dlatego właśnie.
Będę się mścił.
I słyszycie, i
Ale za co? Ja dotknąłem.
Będę się mścił.
Shepard teraz będzie bił wszystkich
Ale ja cię dotknąłem nawet.
Będę bił wszystkich.
na tych gówno pojazdach po prostu.
Tak jest, dokładnie tak zrobię. O! <laughs>
O. No, spokojnie, sam się
Mówisz, że będziesz się mścił.
Dałeś sobie radę, tak?
wywaliłem.
Okej, super, super, super.
Także
Cześć.
Siema.
nie przejadę tego. No już jest po face to face ogólnie w tym momencie.
No i... No i F jeden zrobiona.
<laughs> A, moja jedynka.
Fajnie, Bartek, tylko że w tym momencie jest już po grze dla nas, więc...
Zoom. Nie, no przecież dopiero połowa jest, ty coś płaczesz tam, kurwa.
No.
Jedź normalnie.
Dlatego, że nie ma czwartej osoby i to się skończy tak samo jak bez czwartej osoby, która będzie wywalać.
Nie, no ale już dobra, ale ty jesteś teraz w tym momencie rampą, ja jestem gówno samochodem.
To jest to. Jaką rampą? Jak ja jadę cały czas motocyklem.
No dobra, ale no to zaraz skończysz jechać, no.
Ale dojedziesz, to będziesz chyba, nie?
No, dojechałeś przecież.
Aha, to dzięki, Bartek. Jeszcze nie dojechałem.
No to dojedź.
Dopiero teraz dojechałem. No mówię, tym motocyklem to nawet nie jest szansa, że dojadę zawsze.
No, więc właśnie.
Dwa razy nie dojechałem jakoś. Także... Fajnie, Bartek, wiesz o tym, że on będzie za tobą jechał? Ja nie wiem, czy ty, Bartek, masz...
Wiem, dlatego go, dlatego go trzymam, dlatego go trzymam, bierzesz go. Aha.
Bartek, jak go trzymasz? Jak mam w niego wjechać, jak on stoi za tobą? A ty masz pieprzony pług. Bartek, jak? Pomyśl chwilę.
Wydupiłem go, spokojnie.
No i bardzo dobrze. Jak, jak mam go ci palnąć, no? A ty nawet się nie odezwiesz, Bartek.
Przecież tam mówiłeś, że utknąłem.
Jezus Maria. Do, tak, dopiero jak zobaczyłem, że chłop jedzie za tobą centralnie.
O, na razie, Ola.
O, nie, nie ma
No ale jednak walnąłeś, tak?
Jezus.
Oli.
No to mogłeś nastroić dwóch.
O, dziękuję. Idealnie.
Mam nadzieję, że wypadnie.
Nie, nie wypadłem.
Jak strącić dwóch? Jezus Maria, Bartek, ty jesteś... Aaaa! I chłop jeszcze wjeżdża.
Śmieszne było to. Ty nie dojechałeś, Bartek?
Nie.
Ja pierdolę, jak?
Jezus Maria. No to jest właśnie ba- no i to jest właśnie gra z Bartkiem. Nie ma czwartego do równowagi sił w tym momencie.
Ja sobie tam stoję, ty wiesz, aż wypadasz tą barierę.
Bartek nawet gorzej, bo zamiast równowagi sił to on jeszcze robi przewagę dla Sheparda.
O, do, dobra, nie zestraj się tam się, pozdro.
No kogoś trzeba, no. Kogoś trzeba.
Dzięki Bartek, dzięki Bartek, y,
Dobra, wal Shepardzika, wal Shepardzika tam.
Proszę
gramy
Wal
bardzo.
razem, y, pozdrawiam.
Shepardzika.
Y, wal, wal, no.
Wal go!
Też pozdrawiam serdecznie.
Wal, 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 wal.
Okej. Walnąłem, żeby nie było.
O. A ja podjechałem pod niego i wypadł. Ty, dobrze, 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 Bartek.
Nie, nie, to nie ty, nie ty, nie ty, w ogóle.
Jak nie? Jak nie?
No nie ty, no ty, proszę cię.
Chłopie, podjechałem pod ciebie centralnie. Przecież
U mnie to
Nic mi nie
się na mnie
wyglądało tak,
zrobiłeś,
wydupcył.
u mnie to
nic mi nie zrobiłeś,
Wydupcyłeś się na mnie, gościu,
wyglądało tak, że...
nic mi nie zrobiłeś. No dobra,
wydupcyłeś się na mnie tego.
Nie, u mnie to wyglądało
wydupcyć to ja cię mogę w dupę,
Tego się
tak, że ja się z Shepardem
jakbyś chciał.
wydupcyłeś, chłopie,
walnąłem.
Jak będziesz chciał, także tyle.
wydupcyłeś się.
Nie, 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 ziomek, proszę cię.
Tak o, wziąłem i cię popchałem, jakbyś stał nad krawędzią, ja bym cię popchnął tak leciutko.
No. Ja po prostu przeskoczyłem, rozumiesz? Prze, przechy, przechyliłem się nad tobą, ty mnie nawet nie dotknąłeś, a nie, że e,
Chłopie, dokładnie tak zesrałeś się, a nie przeskoczyłeś, chłopie. Chłopie, nigdy w życiu byś
Przechyliłem się nad tobą.
kurwa, wy, wy, wy ten.
nawet nie przeskoczył takim wielkim klocem nade mną.
O, to walnij go od razu, jak mnie walniesz. Mnie... Kurwa mać, Bartek.
Dokładnie, bardzo dobrze.
Bartek, ale to y, od razu, od razu walnij dokładnie, tego.
Bartek teraz mnie palnie.
Eee, nie, nie, bo znowu będzie płakał, to zastanawiam się teraz właśnie.
Tylko teraz nie miał jak palnąć, bo... Nie, bardzo dobrze, nie bij mnie, jestem na pierwszym miejscu, bardzo dobrze.
Nie no, walnij, walnij.
No dobra, dobra.
Tak jest.
Bardzo dobrze, Bartek.
Teraz go bij.
Jak jestem na pierwszym, to jak najbardziej, Bartek.
Tylko poczekaj tam, poczekaj! No właśnie, ja pierdolę, ty jesteś kurwa, no nie mogę, no nie mogę, no, no, no nie mogę.
Bi, bi. Bi, bi. Dawaj, Bartek.
On się, na, on nawet specjalnie, kurwa, nie rozumiesz, że jak są dwie drogi, on zwolnił po prostu, a dlaczego ty nie zwolniłeś?
Wiem! Nie chciałem się czekać, no.
Czemu ty nie poczekałeś na jego ruch? I teraz go jebnij, no!
No masz.
O!
No i palnął, widzisz?
No Jezus Maria, ale
To było zagranie
O,
jest ta karkołomie w
taktyczne, spokojnie.
o,
To
ogóle, Boże
tak,
było taktyczne
Święty.
no mówię, z Bartkiem jak
zagranie.
Boże Święty.
grasz, to jest ciężko.
To było taktyczne zagranie, spokojnie.
Ta, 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 no.
Wszystko zaplanowane.
Taktycznie Bartek wziął i wypadł po prostu sam z siebie, jak
Mhm.
No tak, że potem Hogatego
rozumiem.
Łe, łe,
strącić.
A, to to, to ja bym się tym nie chwalił może właśnie.
łe. Aha. A to nie strąciłeś go? Właśnie nie strąciłeś go jak coś tak dla szybkiego przypomnienia.
No i nawet gdyby, to bym się tym nie chwalił, bo to tak nie
O kur...
Ale lubię się...
bardzo fajne.
O cholera.
Zostaw mnie!
<laughs>
O cholera.
Zostaw mnie!
O Holender, ty!
Dobra, zatrzymałem się!
Jedź, Bartek! Jedź tym! Jedź tym gównem.
Wow.
Chłopie.
Zium.
Mater mia.
Kurcze pieczone, trzeba go gonić teraz.
Alma mater. Alma mater.
Trzeba go gonić.
No to go goń.
Gonić gnojka. No go gonię, Bartek, no kto inny ma gonić jak nie ja, no.
Ugh.
No ja go nie dogonię, nie dogonię na tym pojazdem.
No zdecydowanie go nie dogonisz.
Ziup. <laughs>
<laughs>
Nawet jakbyś chciał, no.
A może bym chciał, może bym nie chciał.
Wow!
Oho, oho. O, teraz jedziemy Bartkiem, ty.
<laughs> Bartek!
Tak jedziecie.
Bartek.
Bartek!
Nie tra...
Bartek.
Nie!
A nawet nie chciałem, tak szczerze.
Nie wiem.
Bartek. No przecież nikt nie chciał.
Szkoda, że jesteś za mną, Hogaty.
O, jest teraz ja mam ten trójkołowiec.
Naprawdę bardzo mi szkoda, że jesteś za mną.
Ja mam teraz ten motocykl trójkoło, trójkołowy.
Śmieciu najgorszy. O, ty kurwo, szmato zajebana, ty no. No mówię, szkoda, że byłeś za mną, no.
Łe.
Jak mi bardzo przykro z tego powodu,
Weź teraz mnie nie strącę, mam ten pojazd
O, a dobrze,
Shepardzik.
trójkołowy.
dobrze, dobrze.
Jak mi przykro. O, teraz weź mnie nie strącaj, mam pojazd trójkołowy.
No tak.
Ty. A wcześniej jak myśmy jechali, to Shepardzik to nie miał oporów.
Ja cię nie strącę. Ja cię nie strącę.
Ale to Shepardzik, a nie ja.
Ja cię walnąłem?
A, no dobra.
Nie zostawi... Ja cię zostawiłem chyba wtedy.
Dobra, dobra.
Walnąłem cię na tym trójkołowcu?
Dobra.
A to tak, że ty, ty się wyjebałeś?
No tak, musiałem cię ominąć i wyleciałem raz.
A, no to, no, to, no to właśnie, to się nie walnąłem! No to proszę
No właśnie, także...
A to, to, to tak, no
być.
O!
rozumiem, no rozumiem. W taki sam sposób Bartek może się też zesrać.
Rampa.
Ja jestem, kurwa, Bartek, ja pierdolę, ty no kurwa, no, no, ja
<laughs> Jezus Maria.
A, Hogaty jest pierwszy.
jebie. No, no, no kurwa, no przecież, a ty możesz razy Z, kurwa, kup. No nie mogę, ja pierdolę.
O,
Zero, kurwa, logicznego, ja jebie, nie,
o kurczę.
No ja nie zobaczyłem, no.
dobra. No jeszcze rób mu większą przewagę, rób mu jeszcze większą przewagę, kurwa mać, no.
O kurczę, proszę.
Już drugi płacze się odezwał, no nie mogę, no.
Ale on dojedzie do mnie, to jest najśmieszniejsze.
Dojedź do niego i go wyjeb, proszę, zrób to, chociaż tyle,
On dojedzie, on dojedzie i mnie palnie jeszcze.
No dobra, przynajmniej, no dobra, skoro prosisz.
mniejsza ta, ta, proszę.
O kurczę, bo już mi ręce po prostu sztywnieją.
Co?
Także już tak śmiesznie, że aż mi tlenu brakuje, ty.
No, szkoda, że nieco innego ci sztywnia akurat. <laughs>
<laughs>
O, wy się śmiejecie, a to poważne sprawy są. <laughs>
Nie no, wiem, wiem.
Tak, a kogo?
O kurczę, pieczone. To co, Shepardzik?
Kurwa szmato zajebana. No, o, dobrze, że chociaż nic nie zrobiłeś.
Ale ci się nic nie stanie, widzisz?
No nie, nie, nie.
Dobra, jestem jak coś.
A to super, Ola.
Także, no, cześć Ola.
Y...
<laughs>
Za późno.
Pierwszy zaprasza, wiadomo, to taka jest zasada.
O.
Tak. <clears throat>
Także Hogaty.
Dobra, to teraz wy się odzywajcie, ja już kończę wyścig. <clears throat> No było zabawnie, było zabawnie tak, że aż mi tlenu zabrakło.
Co?
Jest dopiero maj, widzowie, a ja już oddychać nie mogę na odcinku, także bez kitu.
Dobra, bo musisz otwierać, wie, kup sobie ten, klimatyzacja, nie tam.
Jakąś klimę by się przydało, faktycznie.
Ta. <clears throat> Co tam jedzie za mną?
No, ale to nie jest prosta sprawa z klimatyzacją w bloku.
No, no, się musiałem, kurwa, no tym niestety, kurwa, ci nic nie zrobię.
Niestety. Także...
Tak.
A czym nie zrobisz? Buggy rampą? Buggy rampą dużo możesz zrobić.
Ta, no.
<clears throat>
Ole!
Ole, ja pierdolę.
Ole! O kurczę, czym ja jadę? <laughs> Dobra, to jest koniec.
O, jedzie trójkołowcem.
Tak, koniec wyścigu dla mnie.
Yy, Bartek, mam dla ciebie misję.
On nawet jak mnie nie wywali, to ja się wywalę, także...
Znowu? Tyle tych misji.
Na razie.
Co ja, kurde, jakiś agent specjalny?
Ale Bartek, póki co jeszcze ani jednej nie udało ci się zrobić.
Nie trafiłem go.
Ani jednej. I jeszcze go nie trafi.
Nie trafiłem. <laughs> Ej, przepraszam.
<laughs> Spokojnie, dalej.
Przepraszam bardzo, ale trafiłem go kilka razy.
Ale to prawda, parę razy mnie trafił, żeby nie było.
To, że nie wyleczy, to jest inna sprawa.
Parę razy mu się uda udało.
O!
O kurczę, było blisko.
Ty! Nie sądziłem, że to... Ja myślałem, że cię wyjmę, tak szczerze.
Nie, no było blisko, było blisko. <laughs> Tu proste, tu proste, gościu.
Nie.
Tu proste. Dobra, mam y, tego.
Ja byś nie mógł kończyć, ktoś nie mógł kończyć.
Mam pług. Mam pług w tym momencie.
No, to co z tego?
Bartek?
Bartek, mam
Znowu
Chcesz się
misję.
ja.
zmierzyć? A czym jedziesz, Bartek?
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja!
A!
Kurwa!
<laughs>
No nie przeżyjesz.
Nie możecie Bartek palił.
No tak, no jebno, no oczywiście, że mnie jebno, no.
Jezus Maria.
Jeszcze jechał ze mną ta kurwa na podwoziu. A, zbycie kurwa Bartek. Ty, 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 ty masz problemy z czytaniem?
No Bartek właśnie wyleciał jak coś.
Zatrzymałem go!
Bartek właśnie wyleciał.
A zatrzymałem go na chwilę.
Czy ty masz jakieś problemy z czytaniem, Bartek, czy o co chodzi?
Pytaniem nie mam, ale z myśleniem już tak.
A.
A, no to wszystko wyjaśnia.
<laughs>
Także no, spoko.
Mhm. Aha.
Wydupiłem go?
Nie.
Kurde, prawie.
Ech, ale było blisko, to prawda. To, to ci trzeba przyznać.
Bartek, dobrze, dobrze Bartek, że dałeś mu wygrać. Dobrze Bartek, fajnie, że dałeś mu wygrać.
Bardzo blisko. Dzięki, dzięki.
Puknąłem go
Dzięki,
Co prawda,
przecież!
Bartek.
co prawda musiał tam napłakać na ciebie mocno, ale...
A ty to nie?
<laughs> A, to prawda. To prawda.
A ty to nie? Przepraszam bardzo.
No, to jest
Ja? Ja też.
No.
Ale to, ale to w momencie, w którym bijesz mnie i dajesz mu przewagę.
Shepard właśnie. No ja tak samo, ja tak samo.
No właśnie.
Hm. Hm.
<laughs> Ale Bartek fikoła zrobił.
<laughs>
No tak, zrobił fikoła.
<clears throat>
Zrobił fikoła. Hm. Potem nazwiesz odcinek znowu. Pojechałem face to face na pełnym luzie.
Robiłem tylko
<laughs> A, to ostatni, ostatni odcinek na kanale.
w pełnym luzie.
<laughs> Od pięciu dni. No cóż, żarcik kosmonaucik się tam nam podpalał.
Było fajnie.
Fajnie, Bartek, że dałeś mi wygrać. No.
A nie ma za co, nie ma za co.
Yy... A.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.